Rok 2023 jest kolejnym rokiem z rzędu dobrym dla budżetu miasta Człuchowa. Świadczą o tym liczne inwestycje i inicjatywy. Należy tu podkreślić, iż ogromną rolę w tym sukcesie mają spore dofinansowania, które samorząd pozyskuje. W tym zakresie Człuchów jest w grupie liderów, nie tylko w powiecie, ale też w regionie. Jej długość to kilometr i 600 metrów. Ciągi pieszojezdne i pieszorowerowe to kolejne ponad 1,5 kilometra. Wzdłuż traktu posadzono aż 280 drzew. Tak wygląda nowa ulica Skrzetuskiego w Człuchowie. Pierwsze plany budowy traktu powstały już w roku 2012. Wówczas nie było środków na realizację tak dużej inwestycji. Gdy pojawiła się szansa na pieniądze rządowe, miasto chętnie z nich skorzystało, bo to wbrew pozorom bardzo ważny trakt dla Człuchowa.
Ta ulica jest taką mini obwodnicą dla ulicy Wojska Polskiego i w razie sytuacji jakiejś krytycznej, kiedy trzeba zamknąć ulicę Wojska Polskiego, to uruchamiamy obwodnicę ulicą Skrzetuskiego, czyli dojazd do Chojnic i do następnych miast.
Na te inwestycje czekali przede wszystkim mieszkańcy. Od lat ulica Skrzetuskiego była bowiem traktem utwardzonym jedynie płytami drogowymi. Teraz komfort użytkowania tego odcinka zdecydowanie się poprawił.
Mieszkańcy właściwie już od wielu lat apelowali o wybudowanie, zmodernizowanie tej ulicy. Udało nam się pozyskać środki zewnętrzne i rok 2023 jest szczęśliwą datą dla tych mieszkańców, ponieważ no, zmienił się zupełnie komfort życia naszych mieszkańców i chociażby sam fakt, że posadziliśmy 280 drzew, jest to rekord, jeśli chodzi o ilość drzew przy modernizowanej ulicy. Piękne ciągi pieszo-rowerowe, chodniki, droga bitumiczna, sięgacze z kostki brukowej wykonanej, 1,5 kilometra utwardzonych gruntów, kanał technologiczny, oświetlenie, odwodnienie. To wszystko powoduje poprawę komfortu życia mieszkańców i widać no, zadowolenie z tej inwestycji.
Budowa ulicy Skrzetuskiego kosztowała 9 milionów złotych. 7 milionów 800 tysięcy stanowiło rządowe dofinansowanie. 3 miliony 200 tysięcy złotych kosztowała z kolei budowa krytego boiska wielofunkcyjnego. Obiekt zbudowano przy stadionie Ośrodka Sportu i Rekreacji. Od sierpnia służy on mieszkańcom.
Boisko wielofunkcyjne ma długość 52 metry, szerokości jest 27 metrów, a wysokość tej konstrukcji to jest 12 metrów. Na tym boisku mogą grać piłkarze nożni, koszykarze, siatkarze, ale też i tenisiści. <clears throat> Ta nawierzchnia, sztuczna trawa, jest wykonana z włókna dwukolorowego i ma certyfikat Międzynarodowego Towarzystwa Tenisowego, więc tutaj mogą nawet odbywać się zawody wyższej rangi niż tylko załóżmy miejskie czy powiatowe.
Budowa boiska była kolejnym etapem inwestycji w miejską infrastrukturę sportową. Wcześniej w mieście zbudowano już profesjonalne boisko do piłki nożnej z naturalnej trawy, później wokół murawy zbudowano stadion lekkoatletyczny. Uzupełnieniem tej bazy jest nowo otwarte boisko wielofunkcyjne. W ramach tego samego projektu w Człuchowie zbudowano też 3 place zabaw dla dzieci. Pozyskane przez miasto rządowe dofinansowanie to 2 miliony złotych. 50 tysięcy złotych kosztowała budowa dodatkowego przejścia dla pieszych na ulicy Jerzego z Dąbrowy. Urządzono je w pobliżu skrzyżowania z ulicą Wiśniową. Jest to miejsce, w którym odbywa się wzmożony ruch pieszych zmierzających z tej części miasta do centrum. Tędy do szkoły chodzą także dzieci. Wcześniej przejścia przez ulicę Jerzego z Dąbrowy w tym miejscu nie było. Nowa recepcja wraz z dwoma apartamentami, modernizacja bazy noclegowej i kampingu numer 80. To tylko część prac, które do końca roku mają być wykonane na plaży miejskiej w Człuchowie.
Po wakacyjnej przerwie rozpoczął się drugi etap modernizacji tamtejszej infrastruktury. Wiosną i latem przy plaży nad Jeziorem Rychnowskim zbudowano już dwa nowe boiska do piłki siatkowej plażowej, nowe boisko wielofunkcyjne i zadaszono amfiteatr. Rozbudowano też park linowy.
Te inwestycje są potrzebne zarówno dla mieszkańców naszego miasteczka, jak i turystów przyjezdnych. Zwiększa się atrakcyjność naszego miasta, zwiększa się oferta pod względem sportowym tutaj dla przyjezdnych. Myślę, że to jest niezbędne, potrzebne dla wszystkich, którzy tutaj przyjeżdżają i korzystają z tych obiektów.
Ze względu na sezon turystyczny, na czas wakacji pracę wstrzymano, tak aby maszyny budowlane nie przeszkadzały turystom wypoczywającym w domkach na kempingu. Na początku września roboty wznowiono. Tym razem realizowana jest budowa nowej recepcji wraz z dwoma apartamentami oraz remont budynku bazy noclegowej, gdzie powstanie kolejnych 7 apartamentów. Ponadto prace prowadzone będą też na pobliskim kempingu. Powstanie tam nowa kuchnia polowa wraz z wyposażeniem oraz 10 kolejnych stanowisk kempingowych. Wszystkie prace mają się zakończyć jeszcze w tym roku. Całość ma kosztować nieco ponad 4 800 000 złotych. 2 miliony to dofinansowanie z Rządowego Funduszu Polski Ład. Dwa kolejne domki, które poszerzą bazę noclegową ośrodka sportu i rekreacji, zostaną zbudowane przy plaży w Człuchowie. Staną one nieopodal domków powstałych w ubiegłym roku. Miasto Człuchów otrzymało na to zadanie także rządowe dofinansowanie. Nowe domki będą w pełni wyposażone w niezbędną infrastrukturę, dzięki której będzie można z nich korzystać przez cały rok. Będą też one podobne do tych, które zbudowano w ubiegłym roku. Otrzymane dofinansowanie w wysokości 2,5 miliona złotych wystarczy też na doposażenie placu zabaw i nowe utwardzenie wszystkich ciągów pieszojezdnych w obrębie miejskiego kompleksu turystycznego nad Jeziorem Rychnowskim. Dzięki temu atrakcyjność człuchowskiego kompleksu turystycznego zwiększy się jeszcze bardziej.
Lada moment ruszą prace remontowe na ulicy Kamiennej i Kmicica w Człuchowie. Chodzi o najbardziej zniszczone odcinki tych dróg. Przetarg na to zadanie już rozstrzygnięto. Naprawa będzie polegała na ułożeniu nowej nawierzchni w miejscach, gdzie jest ona najbardziej uszkodzona. Chodzi o około 120-metrowy odcinek ulicy Kamiennej od ulicy Szczecińskiej do ulicy Dąbrowskiego oraz 250-metrowy fragment ulicy Kmicica. Oba odcinki będą utwardzone nowym asfaltem. Całość ma kosztować 539 tysięcy złotych, z czego 250 tysięcy stanowi pozyskane przez miasto Człuchów dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Miasto Człuchów otrzyma kolejne pieniądze w ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego. Tym razem będzie to 14,5 miliona złotych. Pieniądze zostaną przeznaczone na poprawę miejskiej infrastruktury. Pierwszym zadaniem do wykonania ma być dalsza rozbudowa i modernizacja węzłów transportowych. Dotyczy to przede wszystkim budowy nowych ścieżek rowerowych wzdłuż ulicy Szczecińskiej i Batorego. Wymienione będą też wiaty autobusowe. Miasto planuje także zakup autobusu elektrycznego wraz ze stacjami ładowania oraz stacjami naprawy rowerów. Obniży to koszty funkcjonowania komunikacji miejskiej w Człuchowie, która, co warto podkreślić, od ponad roku jest bezpłatna. Ponadto w ramach tego samego programu ratusz planuje także wykonanie kompleksowej termomodernizacji budynku Miejskiej Biblioteki Publicznej oraz Ośrodka Sportu i Rekreacji. Oba obiekty zostaną gruntownie docieplone i wyposażone w systemy fotowoltaiczne. Zmodernizowany będzie także zbiornik retencyjny przy ulicy Bratkowej. W obrębie ulicy Batorego i Koszalińskiej podobny zbiornik zostanie zbudowany na nowo. Umożliwi to okresowe magazynowanie wód opadowych i roztopowych, co z kolei zapobiegnie ewentualnym podtopieniom, między innymi przy ulicy Kościuszki. Powoduje je tam woda spływająca z drogi krajowej nr 25. Warto zaznaczyć, że w ramach tego programu miasto Człuchów przekazało powiatowi ponad 1 000 000 złotych na działania inwestycyjne w człuchowskim szpitalu.
Spółka SIM KZN Pomorze rozstrzyga przetarg na budowę domu wielorodzinnego, który ma powstać w Człuchowie. Zwycięzca przetargu będzie miał 18 miesięcy na wybudowanie bloku z 28 mieszkaniami. Szacowana wartość tego obiektu to ponad 9 milionów złotych. 2 miliony 900 tysięcy pochodzi z funduszu dopłat przyznanego przez BGK, a 1 milion złotych z Rządowego Funduszu Rozwoju Mieszkalnictwa. 5 milionów 700 to środki własne inwestora, czyli spółki SIM KZN Pomorze. Prawie 500 tysięcy to z kolei wkład własny wniesiony przez miasto Człuchów w postaci gruntu, na którym obiekt stanie. Z ankiety przeprowadzonej przez Człuchowski Ratusz wynika, że chętnych do zamieszkania w nowym budynku wielorodzinnym jest 140. Szczegóły dotyczące kryteriów przyznawania lokali ma określić zarząd spółki podczas spotkania z mieszkańcami. Odbędzie się ono na początku października. Ponad 1 milion złotych dofinansowania na renowację zabytków otrzymało miasto Człuchów. Pieniądze pochodzą z rządowego programu odbudowy zabytków. Pierwszym zadaniem, na które samorząd otrzymał dofinansowanie, jest renowacja krypty znajdującej się w podziemiach kościoła Świętego Jakuba. W ramach prac przewidziano konserwację techniczną i zabiegi estetyczne, które mają przywrócić temu pomieszczeniu dawną funkcję krypty rodziny Wejherów. Otrzymane wsparcie to 370 tysięcy złotych. Kolejne 200 tysięcy złotych miasto Człuchów otrzymało na renowację starego cmentarza. W ramach tego zadania planowane jest utworzenie nowej alejki prowadzącej wzdłuż całej nekropolii, czyli od ulicy Średniej do ulicy Szczecińskiej. Będzie też remont ogrodzenia i nowe oświetlenie. Renowacji i uporządkowania doczekają się także stare nagrobki. Są wśród nich między innymi groby dawnych mieszkańców miasta, których potomkowie również już nie żyją. Konserwacja i zabezpieczenie elementów dziedzińca na Zamku Krzyżackim w Człuchowie to trzecie zadanie, na które przyznano miastu 500 tysięcy dofinansowania. Pieniądze będą przeznaczone na zabezpieczenie reliktów krużganków oraz wyeksponowanie nowo odkrytej studni. Zabezpieczona będzie też ceglana posadzka znajdująca się na zamkowym dziedzińcu.
Prace budowlane ruszą jeszcze w tym roku. Jest szansa, że niektóre z nich uda się zrealizować przed zimą. Otrzymane dofinansowania stanowią aż 98% wartości inwestycji. Wkład własny samorządu do wszystkich trzech zadań łącznie wyniesie niewiele ponad 20 tysięcy złotych. Prawie 76 milionów złotych ma kosztować budowa nowej sortowni odpadów w Zakładzie Zagospodarowania Odpadów w Nowym Dworze koło Chojnic. Miasto Człuchów jako udziałowiec spółki jest jednym z poręczycieli pożyczki, którą spółka zaciągnęła na realizację tej inwestycji. Budowa nowej instalacji ma zwiększyć odzysk surowców wtórnych, a co za tym idzie, powstrzymać wzrost kosztów utylizacji odpadów. Nowa linia sortownicza powstaje w specjalnie do tego celu zbudowanej hali. Trafiać tam będą wszystkie odpady, z których da się jeszcze odzyskać szkło, papier, plastik i metale.
Cała jakby sortownia przeznaczona jest na przerób około 16,5 tysiąca ton odpadów selektywnie zbieranych w skali roku. No i myślę, że to akurat da efekt, jeśli chodzi o skuteczność segregacji, ona jest zakładana na poziomie 80%. Do tej pory stara sortownia mieszcząca się w obiekcie wspólnie z sortownią, linią sortowniczą na zmieszane, ta wydajność jest na poziomie 30%, czyli tutaj ten skutek jak gdyby uzyskania do recyklingu większej ilości odpadów jest oczywiście wyraźny.
Większa ilość odzyskanych i ponownie przetworzonych surowców spowoduje oszczędności w całym systemie zagospodarowania odpadów. To z kolei przełoży się w przyszłości na wysokość opłaty, jaką mieszkańcy ponoszą za odbiór i utylizację śmieci.
Mamy świadomość, że tych odpadów będzie coraz więcej produkowanych przez mieszkańców i prowadzenie selektywnej, że tak powiem, zbiórki, a później odzysk tych odpadów będzie decydował ostatecznie o cenie odpadów. Zależy nam na tym, aby mieszkańcy płacili jak najmniej za odpady i ta hala pokazuje jedną z metod, którą możemy osiągnąć oszczędności.
Budowana w Zakładzie Zagospodarowania Odpadów nowa sortownia ma być uruchomiona lada moment.
Miasto Człuchów skłania się także ku budowie tam specjalistycznej spalarni odpadów. Dzięki takiemu systemowi możliwe byłoby pozbycie się znacznej części surowców nie nadających się do recyklingu. Spalane śmieci mogą być także wykorzystane do produkcji energii elektrycznej. Rozpoczął się remont budynku po byłym przedszkolu Bajka. Cała inwestycja ma kosztować 7 800 000 złotych. Pracę wykonuje człuchowska firma Telmax, z którą ratusz w sierpniu podpisał umowę. Zwycięzca przetargu powinien wykonać wszystkie prace w ciągu 6 miesięcy, tak aby nowo wyremontowany obiekt był gotowy na nowy rok szkolny. Zadanie obejmuje przebudowanie budynku tak, aby mogły w nim funkcjonować 3 grupy przedszkolne i jedna żłobkowa. Będzie tam też zaplecze techniczne, administracyjne i kuchnia. Obiekt zostanie dostosowany także do potrzeb osób niepełnosprawnych. W ramach tego zadania zagospodarowany będzie też teren na zewnątrz budynku. Miasto Człuchów pozyskało na to zadanie 5 milionów złotych z rządowego programu Polski Ład oraz 976 tysięcy z programu Maluch Plus. Samorząd z własnego budżetu dopłaci do tej inwestycji nieco ponad 1 800 000 złotych. Od września mieszkańcy Człuchowa i regionu mogą podróżować bezpośrednio pociągiem do Gdańska. Nowo uruchomiony skład odjeżdża z Człuchowa do Trójmiasta codziennie o 7:19 i wraca o 18:51. Przejazd inauguracyjny spotkał się ze znacznym zainteresowaniem nie tylko pasażerów, ale też samorządowców i samych kolejarzy.
Jest to szczęśliwy dzień dla mieszkańców Człuchowa i okolic, ponieważ został wznowiony kurs pociągu Szczecinek-Trójmiasto, a nawet Półwysep Helski. Mieszkańcy bardzo, bardzo długo oczekiwali tego połączenia. No i dzisiaj miałem przyjemność po raz pierwszy przejechać się pociągiem relacji Szczecinek-Hel. Wrażenia niesamowite. Mieszkańcy, ci, którzy potrzebują kontaktu z lekarzami, specjalistami, mają okazję Aby się dostać do tych lekarzy, młodzież studiująca w Trójmieście może dojechać i szybko i bezkolizyjnie studiować, uczyć się, a też i turyści, którzy mają chęć zwiedzić Trójmiasto, mogą bezpośrednio z Człuchowa dojechać do Trójmiasta.
Pociąg z Człuchowa do Trójmiasta w przeszłości już widniał na rozkładach jazdy PKP. Teraz historia zatacza koło.
Kiedyś ten pociąg kursował w latach 85-86, tego nie pamiętam dokładnie, Człuchów, Gdańsk jako tur, a dzisiaj pięknie, bo mamy bezpośrednio ze Szczecinka do Trójmiasta, tak jak na Busy Helski i wspólne działania, bardzo mocna współpraca nasza jako kolejarzy, Stowarzyszenia Miłośników Kolei, a także chciałem podziękować serdecznie panu burmistrzowi za wkład swój, bo angażował się także seniorom, emerytom naszego miasta Człuchowa i przede wszystkim studentom ze Szczecinka, bo oni bardzo duży wkład też włożyli, podpisy zbierali, żeby uruchomić ten pociąg. Jest to bardzo ważne wydarzenie dla nas.
Nie bez znaczenia jest tu zaangażowanie tak mieszkańców, jak i lokalnych samorządowców.
Pomysł nie jest nowy, bo on żyje już kilkanaście miesięcy, a nawet dłużej. Inicjatorem był pan burmistrz Ryszard Szybajło, ale nie ukrywam, że również burmistrz Szczecinka osobiście pofatygował się do mnie rok temu. Ja chciałem bardzo gorąco podziękować przede wszystkim samorządowcom za inicjatywę i taką inspirację.
Oprócz bezpośredniego połączenia z Trójmiastem, nowością w kolejowym rozkładzie jazdy są także dwa wieczorne pociągi przejeżdżające przez Człuchów. Chodzi o pociąg do Chojnic odjeżdżający o godzinie 21:09 oraz do Szczecinka o 21:50. Sporo ponad 1 000 000 złotych zostawili w tym roku turyści odwiedzający Człuchów. Mowa tutaj tylko o tych, którzy skorzystali z miejskiej infrastruktury na plaży oraz tych, którzy odwiedzili muzeum w Zamku Krzyżackim. Człuchowski Ratusz podsumował tegoroczny sezon turystyczny. Najwięcej pieniędzy do kasy Ośrodka Sportu i Rekreacji, a co za tym idzie także do miejskich finansów, wpłynęło z tytułu korzystania z kempingu numer 80 położonego nad Jeziorem Rychnowskim. Łącznie to ponad 320 tysięcy złotych. 108 tysięcy zapłaciły osoby wypoczywające na polu namiotowym. 162 tysiące przychodów wygenerował dom sportowca. Odwiedzający park wodny i park linowy zostawili w kasie 230 tysięcy złotych. Tegoroczne wpływy z biletów wstępu do Muzeum Regionalnego wyniosły 225 tysięcy złotych.
Zestawienie oparto na danych zebranych w okresie od stycznia do końca sierpnia. Wrzesień i pozostałe miesiące roku przyniosą kolejne przychody. 6 milionów złotych dofinansowania na remont sali widowiskowo-kinowej chce pozyskać miasto Człuchów. Wniosek aplikacyjny został już złożony do Rządowego Funduszu Polski Ład. Jeżeli uda się pozyskać pieniądze, pokryją one aż 90% wartości całej inwestycji. Władze Człuchowa chcą wykonać gruntowną modernizację sali kina Uciecha. Dzięki temu obiekt zyska nową funkcję. Oprócz kina będzie to też sala widowiskowa. Obecnie w mieście nie ma takiego miejsca, w którym można by zorganizować konferencję, koncert czy przedstawienie dla ponad 200 osób. Największą salą widowiskową w Człuchowie jest ta, która znajduje się w Miejskim Domu Kultury. Jest ona jednak zbyt mała jak na potrzeby miasta. Samorząd liczy, że decyzje o ewentualnym dofinansowaniu tej inwestycji zapadną jeszcze w tym roku. Kolejne 2 miliony złotych również z Polskiego Ładu miasto Człuchów chce pozyskać na rewitalizację ulicy Królewskiej. Chodzi o odcinek od Placu Bohaterów do rynku. W miejsce istniejącego tam asfaltu powstanie nawierzchnia z płyt granitowych. Będą też nowe ławki, kwietniki i oświetlenie. Chodzi o to, aby ulica Królewska na tym odcinku korespondowała architektonicznie z innymi ulicami w obrębie rynku. Koncepcja architektoniczna modernizacji ulicy Królewskiej jest już znana. Wybrali ją sami mieszkańcy. Łącznie w tym roku miasto Człuchów wyda na inwestycje prawie 16 milionów złotych. Warto podkreślić, że aż 80% tej kwoty stanowią pozyskane dofinansowania.